Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Co lubi kierowca autobusu miejskiego i chodzi tutaj o zachowania pasażerów. W poprzedniej serii Co denerwuje kierowcę autobusu miejskiego mówiliśmy o, o e, osobach na wózkach inwalidzkich, co e, robią niepoprawnie, jakie zachowania wpływają na to, że ta obsługa jest utrudniona, a dzisiaj też będzie do tego nawiązanie, ale w pozytywnym sensie. Przechodzimy do miejsca dwunastego. Miejsce dwunaste to pomoc w obsłudze pasażera na wózku inwalidzkim. I na czym polega ta pomoc? Pomoc polega na tym, że kierowca nie musi w ogóle wychodzić ze swojej kabiny. Znajdzie się taki pasażer, który tego pasażera na wózku inwalidzkim sam wepchnie. Raz zdarzyła mi się właśnie taka sytuacja, że pasażer wyszedł, pomógł pasażerowi na wózku inwalidzkim, wepchnął go. Ja nawet nie zdążyłem wyjść z kabiny kierowcy, a on już był w środku. Także taka, taka sytuacja mi się zdarzyła. Bardzo fajne, bardzo miłe zaskoczenie, że takie sytuacje się zdarzają. Jak na razie u mnie tylko raz się zdarzyła, więc oby takich pomocnych ludzi było jak najwięcej. I sami widzicie, że z jednej strony tu, tu coś irytuje, z drugiej strony coś zadowala, więc zawsze w świecie i też w świecie autobusu miejskiego jest tak zwany dualizm, czyli z jednej strony plus, a z drugiej strony minus. Tylko wiadomo, że te minusy bardziej dostrzegamy i bardziej na nie reagujemy. No ale takie pozytywne sytuacje również się zdarzają coraz częściej. No, z mojej perspektywy to ułatwia mi pracę, chociaż i tak my jako kierowcy, już to będę powtarzał kolejny raz, mamy obowiązek takiemu pasażerowi na wózku pomóc wyjść, No oczywiście uprzednio zabezpieczając pojazd, no to chwilę trwa, tak, bo musimy zaciągnąć hamulec ręczny, obniżyć podłogę, to już kilka sekund trwa, otworzyć swoją kabinę kierowcy, która jest zamknięta. Tutaj pokażę na przykładzie e, e, chociaż tej czynności, co, te, co teraz wykonuję, tak? Otworzenie kabiny kierowcy, otworzenie drzwi, wyjście do tego pasażera, to trwa mili ułamki sekund, ale to wpływa na, na obsługę, no i na czas, wiadomo, że jeśli inny pasażer pomaga drugiemu pasażerowi, no to wtedy ten czas jest zaoszczędzony, ale my i tak mamy obowiązek koordynować takiego pasażera i, i tak mamy obowiązek, nawet jeśli pasażer go wprowadzi, to i tak mamy go obowiązek poinstruować, jak zabezpieczyć pojazd. E, mamy obowiązek rozłożyć rampę, gdy będzie wysiadał, zapytać się, dokąd jedzie, ewentualnie przypiąć pasami. A dlaczego tak? Dlatego, że to i tak kierowca jest odpowiedzialny za tego pasażera i to nic nie da, że pasażer go sobie wepchnie. I tak kierowca musi się upewnić, czy jest to bezpieczny przejazd, czy ten pasażer na wózku inwalidzkim będzie bezpiecznie umiejscowiony. Bo jak e, często mówiłem w poprzedniej serii, to mówiłem właśnie o tym, że jeśli wózek jakikolwiek, czy to jest wózek inwalidzki, czy to jest wózek na, e, dla niepe-, osób niepełnosprawnych, no to jeśli jest postawione w autobusie bokiem, to istnieje duża szansa, że podczas, uwaga, gwałtownego hamowania taki wózek się przewróci, dlatego że prawa fizyki nie da się po prostu oszukać. No i tak to wygląda, dlatego na nas spoczywa ten e, obowiązek. I jeszcze tak do inwalidów nawiązując, jest taka zasada, że w autobusie jest określona liczba miejsc na wózki, czyli w przypadku, gdy mamy już wózek inwalidzki, załóżmy w, w standardowym autobusie mamy już wózek e, dziecięcy, no i chce wejść kolejny wózek, no to i wtedy właśnie kierowca decyduje, to jest ostateczna decyzja kierowcy, czy taki wózek będzie chciał przewozić, czy jednak odmówi przewozu wózka, bo ma ta, też takie prawo kierowca, jeśli oceni, że takie, to ustawienie tych trzech wózków byłoby dla jazdy niebezpieczne. No wtedy wystarczy to zgłosić, no i jedyne, co może zrobić pasażer, to okazać wyrozumiałość, bo nic innego. No i też w sytuacji, gdy są dwa wózki i chce wejść rower. Zawsze pamiętajcie, że wózek, jakikolwiek by to był, zawsze ma pierwszeństwo przed rowerem, bynajmniej ja się kieruję taką zasadą, że wózki inwalidzkie zawsze mają pierwszeństwo I też to nic nie da, że pasażer sobie powie, no ale przecież ja tutaj będę stał i, i, i będę spokojny. Nie, to kierowca ocenia, co jest bezpieczne, a co nie. I, i w przypadku małych autobusów dwa wózki inwalidzkie to również się zmieszczą, dwa wózki dziecięce również się zmieszczą, ale trzy już nie. I dlatego e, warto zwracać na to uwagę. E, no, co innego, jeśli autobus jeździ bardzo rzadko, no to, to wtedy robi się poważny problem. No ale uważam, że bezpieczeństwo pasażerów jest bez, ważniejsze niż, e, niż przejazd, e, no chociaż sytuacja robi się problematyczna. I to by było na tyle w tym punkcie dwunastym. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, warto kliknąć w ikonkę. Tutaj się wyświetli taka karta, tam można kliknąć, wrócić do poprzedniego odcinka, albo kliknąć w wideo, no i tam kliknąć playlistę. Całą serię można sobie łącznie ze wstępem, a warto obejrzeć wstęp, bo tam mówię o na czym w ogóle ta, te dwie serie, bo to jest część druga tej serii, na czym w ogóle te serie polegają. Także zapraszam do komentowania, czy wy mieliście styczność z wózkiem inwalidzkim, jakieś swoje sytuacje. Zapraszam do komentowania i bawmy się tym, co tu jest. Także zapraszam do kolejnego odcinka już niebawem.